Co przyniesie najbliższy tydzień? Jeśli ostatnio czułaś chaos w sercu i głowie, sprawdź, co szykuje dla Ciebie przyszły tydzień. Może być intensywniej niż myślisz. Ja tu widzę dużo myśli, niepokój, nocne rozkminy. Ktoś też może zadręczać się milczeniem lub tym, co powiedział bądź zrobił. Ale nagle tutaj bliskość, porozumienie dusz. Może dojść do szczerej rozmowy, pojednania albo niespodziewanego zbliżenia. I tutaj pokazuje się zakończenie etapu i początek nowego. Coś wreszcie, wreszcie się domknie, pojawia się tutaj zrozumienie, ulga i krok dalej. A Ty odzyskujesz moc. Będziesz przyciągać, promieniować, będziesz widziana, doceniona i zdecydowana. Z chaosu narodzi się bliskość, a Ty już nie jesteś tą samą osobą i w przyszłym tygodniu wszystko może się odwrócić. Zostaw obserwację, jeśli czujesz, że coś się zbliża. Wszechświat wie, co robi.